Dzisiaj nagramy Brookhaven. Okej, to zaczynamy. W poprzednim filmiku zostawiliście 5 łapek w górę. To nagrywam następny filmik. Okej. Tym razem na niebiesko. Myślę, że możecie dać 3 łapki w górę. To nagram następny odcinek. Okej, to zaczynamy. Okej, przebieram się za niebiesko. Z tym może być problem, no ale okej. O, a ten? Okej, to ten. Włosy niebieskie. Z tym nie będzie problemu. Idę sobie pofarbować na niebiesko. Dobra, ojejku, tu. Dobra, i niebieski. Ale taki nie, tylko taki no. No jejku, no chcę błękitny. Dobra, jak będzie jak jest. Okej, mam nadzieję, że ten filmik wam się spodoba. Okej. Tutaj wezmę tą. A nie, tam jest zajęte. Trudno. Znów mi się coś z kamerą dzieje. Po prostu to jest nie do wytrzymania. Ojejku, no. Jak ja mam to naprawić? Ludzie, no. Tego się w ogóle nie naprawi. Dobra, szukam tu. Dobra, tu. Okej. I wezmę sobie ten. Okej. Bo tu można namalować. I pomaluję sobie na niebiesko tą. I blue. Okej. I usiądę i coś namaluję. Co by tu namalować? Może namaluję to.
Dobra. Jejku. Dobra. I niebieski. Dużo niebieskiego, okej. Nie, teraz cofnęłam. No dobra. Dobra, okna. Niebieski. I maluję. Jest. Nie ma go pokazanego, no trudno. O. No dobra, to wezmę sobie coś do jedzenia. O, pączek i woda. Okej. Coś włączę w telewizji. A to co? Dobra. I będę pić wodę, jeść donata, pić wodę, donata, wodę, donata, wodę, donata. I tak długo. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodoba, bo naprawdę mi już się podoba. Okej. Dobra. I gdzie tu pisze blue? O, tu pisze blue, jak fajnie. Dobra, wezmę mój rowerek. Chcę mój rowerek. A tu jest dobra. I niebieski. Chcę niebieski. O. O. No i naprawiła mi się kamera. Okej. A dziewczyna ma niebieskiego balona. Okej. Jedziemy na plażę się wykąpać. Okej. Dobra, jest woda. Juhu! I tu można mieć dom. Ale to jest chyba za Robuxy, nie? Tak. Za Robuxy.
Okej. A ten to dotrwał do tego momentu, to ich pisze w komentarzach Robuxy. Okej. To dam wtedy serduszko. Dobra. Dobra, będę jeść mojego pączka. Dobra. O, i to jest jeszcze w dodatku zjeżdżalnia niebieska, to ja tu idę. Okej. I... Uuu. Okej, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Zostawcie 3 łapki w górę, to nagram następny odcinek z jakimś kolorem. Okej. Też możecie mi napisać w komentarzach, z jakim kolorem mam nagrać odcinek. No to pa!